Racewicz wyszła za mąż. Cudowne wieści po latach od nieszczęśliwej tragedii. Joanna Racewicz zaskoczyła wszystkich fanów na Instagramie. Była dziennikarka T V P dodała post, w którym zasugerowała, że wyszła za mąż. Nie brakowało dorodnego pierścionka i obrączki, białej sukni, a także ręki tajemniczego mężczyzny. Gratulacjom nie było końca. Joanna Racewicz wyszła za mąż. Cudowne wieści po latach od nieszczęśliwej tragedii. Joanna Racewicz zaskoczyła popołudniowymi wieściami na Instagramie. Choć dziś prima aprilis, to chcemy wierzyć, że była dziennikarka T V P naprawdę znalazła szczęście i miłość. Jak się okazało, Joanna opublikowała zdjęcie swojej, miejmy nadzieję, ręki z obrączką i pierścionkiem z ogromnym kamieniem. To byłyby cudowne wieści, zwłaszcza że niedługo kolejna rocznica przypadająca na dziesiątego kwietnia, w której tragicznie zmarł jej mąż, Paweł Janeczek. Joanna Racewicz wzięła ślub. Była dziennikarka T V P znalazła miłość po latach od życiowej tragedii. Spływają gratulacje. Była dziennikarka T V P dodała post na Instagramie, z którego wynika, że wzięła ślub. Na razie tylko tyle. Zdążyliśmy na R w nazwie miesiąca. Pora uwierzyć, że wiosna niesie szczęście, podpisała zdjęcie Joanna Racewicz. Gratulacjom i komentarzy pełnych wsparcia było bez liku. Gratuluję pani kto jak kto, ale pani zasłużyła na mnóstwo szczęścia i miłości, samych cudowności. Gratulacje pani Joanno. Bardzo się cieszę. Spełniajcie się każdego dnia. Niestety, wygląda na to, że zdjęcie okazało się żartem na pierwszego kwietnia. Wszystko zdradził komentarz Beaty Tadli, która najpierw pośpieszyła się z gratulacjami, aby później dodać, a weź. Nabrałam się? Jedna z internautek odpisała jej, nie pani jedyna. Inni internauci też byli czujni i nakierowywali innych, że post jest jedynie żartem. Widzę, że udał się prima aprilis. Prawie wszyscy uwierzyli Joasiu, niemniej jednak na celebrację miłości zawsze jest dobra pora, żart się udał, pisali w sekcji komentarzy. Mimo tego, życzymy Joannie Racewicz szczęścia i miłości.